Witajcie akwaryści. Dzisiaj kolejna rogatkowa pogadanka. Dzisiaj będzie o wodzie R O, tak? Dlaczego, dlaczego taki temat? Dlaczego ja w ogóle chcę mówić o wodzie R O? No, dlatego, że jestem troszeczkę tak na świeżo po wizycie pewnej pary klientów, tak, klientki z mężem, którzy przyszli i no, wy-, wywiązała się rozmowa właśnie o wodzie R O. No i wyszło, już nie pierwszy raz mi wyszło tak, że nie do końca czujecie, o co chodzi, o co chodzi z tą całą wodą, tak, z tymi filtrami, wodą, i po co to się robi, co się z tego rzeczywiście uzyskuje i czy, czy w ogóle, czy warto, czy warto to w ogóle stosować, tak? Słuchajcie, na początek ustalmy sobie jedną rzecz. Kiedy ja mówię o wodzie R O, woda R O, woda z filtra R O, woda osmotyczna, woda demineralizowana, dejonizowana, woda miękka, to ja zawsze mam na myśli tą samą wodę, tak? To, to są troszeczkę, one się troszeczkę rzeczywiście między sobą różnią, ale ja to traktuję na potrzeby tego filmiku, traktuję to jako taki synonim, więc nie czujcie się tutaj jacyś zdezorientowani, że to są jakieś różne wody. Nie, to jest wszystko o tej samej wodzie. Bo woda R O, woda z filtra odwróconej osmozy, to jest coś, co zawitało już do tej naszej akwarystyki, tak można powiedzieć, że na dobre, tak? Wy te filtry sobie kupujecie do domów, kupujecie sobie często do akwariów specjalnie, dlatego że już to po prostu to już nie są takie strasznie drogie rzeczy jak kiedyś, tak? Jeszcze jak ja zaczynałem, to te membrany naprawdę były dosyć drogie, mało wydajne. Teraz kupno tam całkiem, całkiem dobrych filtrów już nie kosztuje tyle i praktycznie każdy sobie może na to pozwolić, tak? No właśnie, wy to montujecie, używacie tych filtrów, tylko tak właśnie nie do końca, nie do końca chyba sami wiecie po co i dlaczego, tak? Moi drodzy, przede wszystkim wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Woda z filtra R O jest to woda o takich polepszonych parametrach mechanicznych i chemicznych, dlatego że tam są prefiltry, tak? Jest prefiltr mechaniczny, prefiltr węglowy w tym filtrze, który jeden usuwa tam te jakieś osady, rdzy, pyły, różne tam rzeczy, które w tej wodzie płyną. Drugi usuwa jakieś zanieczyszczenia chemiczne, które mogą się pojawić. No i jest oczywiście membrana osmotyczna. Membrana osmotyczna sprawia, że ta woda jest pozbawiona minerałów, dzięki czemu jest miękka. Główne nasze minerały, które nam no, zatwardzają wodę w kranie, jest to oczywiście wapń i magnez, chociaż no, to się wszystko może różnić w zależności, jaką tam macie u siebie lokalnie wodę. Czyli po przejściu tych trzech etapów filtracyjnych uzyskujemy wodę o podwyższonej czystości fizycznej, chemicznej i miękką. I tylko tyle, moi drodzy. To jest tylko tyle. To nie jest żadna ambrozja, to nie jest żadna, nie wiem, bezpieczna, super bezpieczna woda, tak? Bo nawiązując tutaj do tej rozmowy, klientka chciała wlać tą wodę do akwarium i uznała, no, no bo to jest dobra woda, tak? Można wpuścić do tego ryby. No moi drodzy, nie, to jest właśnie totalne takie niezrozumienie tego całego tematu troszeczkę, tak? Po kolei. Do wody miękkiej wpuszczamy ryby, które żyją w wodach miękkich. Na przykład Ameryka Południowa, tak? Wszystkie kąsacze, jakieś neony, pielęgniczki, skalary, paletki, to są ryby, które rzeczywiście lubią wodę miękką. Oczywiście one muszą być przystosowane do tej wody, muszą być albo w sklepie trzymane na wodzie miękkiej, albo wy je musicie zaaklimatyzować do tej wody miękkiej. Absolutnie nie wrzucacie tych ryb tam, ponieważ ta woda miękka może wywołać szok osmotyczny i u ryby w jej organizmie i ta ryba po prostu wam padnie od tego, tak? Moi drodzy, nie wszystkie ryby lubią tą wodę. No przecież no, woda miękka, no to spoko, rozumiemy, tak? Ale przecież są ryby, które wymagają wody twardej, są ryby, które świetnie się czują na wodzie kranowej, na przykład ryby z Indonezji. One nie, nie powinny być trzymane na wodzie miękkiej, tak? Jeżeli macie ryby z wód zasadowych i wy sobie wymyślicie z wód twardych zasadowych i sobie wymyślicie, a naleję sobie, bo to jest taka fajna, czysta woda, super bezpieczna, bo i wpuścicie na to te ryby, no to one wam się w ogóle mogą pochorować i pozdychać, tak? Albo będą w ogóle żyły w bardzo, w bardzo kiepskich warunkach i będzie im źle zwyczajnie w tym waszym akwarium, mimo że wam się wydaje, że to jest dobre, no przecież to jest dobra woda, no czysta. Więc nie. Na wodę osmotyczną muszą trafiać przede wszystkim ryby, które są do tego przystosowane. I tutaj jedna bardzo, bardzo, bardzo ważna uwaga, bo wy często siadacie do katalogów, pochwalam całkowicie, czytacie sobie o tych rybach, no i czytacie o neonek na przykład, tak? Czytacie, co tam jest napisane. Niskie P H, niska twardość wody. O rany boskie, przecież ja leję kranówkę do akwarium, no i co? No to trzeba szybko kupić ten filtr, trzeba podmieniać tą wodę, żeby tej rybce było dobrze. E, moi drodzy, zdrowy rozsądek. Po pierwsze, bardzo ważna rzecz. Ryby, które kupujecie w większości w sklepach, są to już bardzo często ryby hodowlane. Ten neon to nie jest ten neon, który żyje gdzieś tam w Ameryce Południowej, pływa sobie w jakimś tam Orinoco. To jest to, <laughs> no mówiąc tam kolokwialnie, gdzieś tam pod Radomiem od dwudziestu, trzydziestu czy może i nawet pięćdziesięciu pokoleń jest po prostu namnażany, jest namnażany na naszej wodzie, jest już przystosowany do tej wody kranowej. W sklepie jest trzymany, w hurtowni jest trzymany na wodzie kranowej. I tak naprawdę nie ma specjalnie powodów, żeby go trzymać na wodzie miękkiej, tak? Yy, oczywiście są gatunki, których się nie rozmnaża, no i wtedy jak wy chcecie robić to akwarium takie biotopowe, Wchodzi, podchodzicie do tematu już na poważnie. Tak, oczywiście się w to już wtedy bawimy, robimy to, dostosowujemy te parametry dla tych ryb, ale w większości, jeżeli jesteście amatorami, jeżeli jesteście początkujący, nie szarżujcie z tym. Rybę z wody miękkiej można spokojnie trzymać na wodzie średnio twardej. Ryby z wód twardych tak samo trzymamy na średnio twardych. Nie robiłbym takiego przeskoku, tak jakby woda twarda na wodę miękką i woda miękka na wodę twardą, tak? Zatem zdrowy rozsądek, tak? Woda osmotyczna nie jest żadnym rozwiązaniem waszych problemów. Poza tym pamiętajcie, woda, która płynie w naszych wodociągach, ja mówię tutaj oczywiście, no mówię ze swojego przykładu, yy, czyli sklep mam w Warszawie, tak, pod, pod, no prawie że pod Warszawą, korzystam z wody wodociągowej i naprawdę ta woda wodociągowa jest absolutnie akceptowalna, tak? Yy, niestety wielu z Was ulega tej takiej troszeczkę szarlatanerii, bo wszędzie w tych opisach tam jest napisane, o filtr usuwa metale ciężkie. Moi drodzy, jakie metale ciężkie? No jakie? W wodzie kranowej, którą wypijecie na co dzień, która jest dopuszczona, żeby to dzieci piły, jaka woda kranowa, jakie metale ciężkie, tak? Przecież ta woda jest monitorowana dwadzieścia cztery na siedem, swoją drogą w bardzo, w bardzo nawet ciekawy sposób, warto się tym zainteresować. To są, jest to uzdatniana biologicznie, uzdatniana chemicznie, są tam specjalne kon-, kontrolery, tak, które na mo-, bieżąco monitorują. Są nawet żywe organizmy, małże się wykorzystuje, żeby monitorować stan tej wody. Jak tam tylko się coś by pojawiło szkodliwego, małże się na przykład zamykają, włączają się alarmy i to wszystko jest po prostu zatrzymywane, bo gdyby ta woda nie spełniała warunków, no to my byśmy co chwila słyszeli, że ktoś się tu potruł, że pół ulicy wymarło, tak, bo poszła jakaś woda. Więc nie dajmy się zwariować, tak? Woda kranowa naprawdę jest niezła. Oczywiście ja wiem, no, mieszkacie w różnych miejscach kraju, tak? Woda jest różna tam. I wtedy przede wszystkim musimy zacząć od tego, żeby ustalić, jaka ta woda jest, tak? Czy ona się nadaje, czy ona się nie nadaje, czy ona jest chlorowana, czy ona jest ozonowana, czy ona jest twarda, czy ona jest miękka, czy coś w niej tam siedzi. I rzeczywiście, jak macie tą wodę taką, nazwijmy to egzotyczną, czy naprawdę o kiepskich parametrach, wtedy możecie stosować sobie te osmozy, bo one rzeczywiście poprawią tą sytuację u Was. Ale właśnie też pamiętajcie, że to jest właśnie woda miękka. No. I przykładowy scenariusz. Macie kiepską wodę w kranie, kiepską, twardą, montujecie sobie osmozę, a chcecie mieć ryby z wód twardych. No i co wtedy zrobicie? Wtedy musicie tą wodę mineralizować, tak? Albo do samej osmozy się kupuje mineralizatory. Chociaż tego nie polecam, bo to są mineralizatory spożywcze, takie przystosowane, żeby wodę przystosować do spożywania przez ludzi. Nie do końca wiemy, co tam tak naprawdę jest, jakie te parametry z tego uzyskujemy.
Żeby wodę miękką mineralizować, są do tego odpowiednie preparaty, tak? Hydromineral, AquaArtu, tak? Equilibrium Seachema, G H plus jeden Qualdropa, co tam jeszcze, Wimi Reminamin, tak? To są, to są rzeczy, które u mnie są na przykład na półce. I to są preparaty, które służą do tego, żeby uzyskać odpowiednią twardość wody. Pamiętam, taki miałem kiedyś przykład klienta, bardzo zamożnego klienta, któremu ktoś sprzedał zestaw podwójnej osmozy nawet, wyobraźcie sobie, nawet są takie wynalazki, czyli woda osmotyczna jest jeszcze raz przepychana przez osmozę, więc żeby już w ogóle było super, no woda jałowa po prostu. Ten pan sobie lał to do akwarium i trzymał w tym gupiki. No i był wielce zdziwiony, że, że mu rośliny nie rosną, że mu gupiki się nie chcą rozmnażać. No właśnie dlatego mu się nie chciały rozmnażać, bo samice yy, to nie są ryby z wód miękkich. Samice, żeby wytworzyć te osłonki jajeczek, które tam noszą sobie w brzuchu, muszą mieć dostęp do odpowiednich minerałów, tak? Jeżeli nie mają tych minerałów, nie są w stanie wytworzyć tych otoczek i nie będzie w związku z tym kolejnych małych gupików, tak? Rośliny tak samo nie lubią wody miękkiej. Znaczy, oczywiście nie wszystkie, bo tak samo są rośliny z wód miękkich, są rośliny z wód twardych. Ale no jeżeli nalejecie wody osmotycznej, jeszcze nie dacie żadnego podłoża, tylko wrzucicie tam jakiś tam piaseczek sobie i w... idziecie do sklepu. Kupujecie roślin za dwieście, trzysta, czterysta złotych. Jak to wsadzicie do takiego akwarium, ja Wam gwarantuję, że za trzy dni to będziecie mieli z tego szlam po prostu, który to się wszystko rozpuści. Dlaczego się rozpuści? Dlatego, że ta roślina po pierwsze głoduje, po drugie ona walczy też, żeby utrzymać tą swoją równowagę jonową, tak, tych pierwiastków wszystkich, no i po prostu się rozpada, tak, no zaczyna się rozpuszczać w tej wodzie. Więc woda osmotyczna naprawdę nie jest żadnym panaceum na jakieś tam problemy. Jest to przede wszystkim woda miękka i o tym pamiętajcie. Bardzo dobrym zwyczajem jest na przykład mieszać sobie pół na pół z kranówką wodę miękką, żeby jednocześnie troszeczkę tych minerałów jednak wchodziło, a będzie to taka woda lepsza, tak? Bo, no bo jednak większość ryb preferuje te wody miękkie i dzięki temu troszeczkę poprawiacie sobie tą wodę. Jest ona o lepszych parametrach, jednocześnie nie musicie się tam bawić w tej jakiejś tam mineralizacji, nie musicie na to wydawać dodatkowych pieniędzy. Mniej tej wody też musicie przecież naprodukować, bo przecież ta woda osmotyczna to nie jest magiczne źródełko, tak? Tylko no wy odkręcacie, to tam sobie ciurka, jak krew z nosa zazwyczaj, a tam na tym drugim wężyku wszystko w kanał. Jak macie trzystulitrowe akwarium i chcecie nałapać trzysta litrów osmozy, to do kanału pewnie pójdzie, no pewnie z tysiąc litrów, tak? tysiąc albo tysiąc dwieście litrów wody odpadowej, która, żeby było jasne, to, to się mówi woda odpadowa, tak? Ale słuchajcie, ta woda też jest o bardzo dobrych parametrach. To jest ta, przecież ta woda też przeszła przez filtr mechaniczny i też przeszła przez filtr węglowy.
Nie przeszła, znaczy opłukała tylko membranę, tak, oczyściła membranę, żeby się membrana Wam nie zatkała, więc de facto jest to po prostu tak samo woda o podwyższonej czystości mechanicznej i chemicznej, tylko że twarda. Z białego wężyka leci Wam woda miękka, a z czerwonego wężyka leci Wam woda twarda. To nie jest odpadowa, to nie jest w sensie, że tam może jakiś szlam, gnojówka leci, tak? To jest po prostu tak samo bardzo, bardzo dobra woda, która na przykład się świetnie sprawdza do ryb z wód twardych, tak? Tanganika, Malawi. Idealna woda. Naprawdę ja mam, tu mam akurat rośliniaka, który niedługo będzie restartowany. Mam teraz sobie Tanganikę też jeszcze takie malutkie akwarium dosyć. I tam po prostu wlewam sobie wodę odpadową, żeby nie wylewać tego do kanału, żeby to nie była woda stratna. Wlewam ją tam i uwierzcie mi, ryby żyją, rośliny żyją. I moi drodzy, no tak naprawdę to chyba wyczerpuje troszeczkę ten temat tej osmozy. Nie traktujemy tego jako jakiś tam cudowny wynalazek, to nie jest żadna ambrozja. Stosujemy zdrowy rozsądek i pamiętajcie, że no, oczywiście są sytuacje, kiedy ta woda jest potrzebna. Ryby z odłowu, ryby trudne, ryby właśnie z wód miękkich, tak? Wtedy nam ten filtr jest potrzebny. Jakieś rzadkie rośliny, jak się chcemy bawić. Kiedy mamy ekstremalnie twardą wodę w kranie, tak? Bo niektórzy z Was mają wody przecież ze studni. Przyjeżdżacie tutaj często z jakichś miejscowości, na przykład podwarszawskich i ja już jak tylko słyszę, że ktoś jest spod Warszawy, to od razu się pytam, czy nie ma wody ze studni, bo już wielokrotnie żeśmy tutaj z klientami sobie robili testy, sprawdzaliśmy i po prostu no, czasem ta woda taka gruntowa, płytka, no jest tragiczna, jest po prostu ekstremalnie twarda, po pierwsze, to są twardości, nie wiem, rzędu trzydziestu stopni, zasadowa, a czasem są w nich nawet i fosforany, i azotany, tak? Ja od razu mówię, ja nie jestem lekarzem, nie jestem jakimś tam chemikiem, więc nie wiem, ale no, ja nie wiem, czy taką wodę w ogóle można pić, tak? Czy to jest na pewno bezpieczne. Bo jeżeli są te azotany już, czy fosforany w takiej wodzie i taką wodę będziecie sobie tam wrzucać do tego akwarium, no to gwarantuję Wam, że z glonów to Wy prawdopodobnie nigdy nie wyjdziecie, tak? I znam, miałem już parę przypadków takich klientów, którzy no, no mówiąc delikatnie, po prostu sobie odpuszczali akwarystykę, bo nagle się okazywało, że nie mają odpowiedniej wody. Oczywiście no, ta osmoza byłaby tu pewnym rozwiązaniem, chociaż nie wszyscy się chcą w to bawić, tak? No, te filtry są upierdliwe, gdzieś to trzeba zamontować i tak dalej, i tak dalej. Może kiedyś o tym jeszcze sobie porozmawiamy. Konkluzja jest taka, zdrowy rozsądek. Zachowujcie zdrowy rozsądek, bo zdrowy rozsądek w akwarystyce jest najważniejszy. Trzymajcie się i do zobaczenia.